To jest podcast z cyklu Technicznie Rzecz Biorąc. Rozmawiają Paweł Leszczak i Łukasz Burzyński. Zapraszamy. Cześć, witamy Was serdecznie na kolejnym już podcaście z cyklu Technicznie Rzecz Biorąc. Ze mną klasycznie jest Paweł Leszczak. Cześć Paweł.
Cześć wszystkim.
W kolejnym odcinku, być może mniej technicznym, czy mniej wchodzącym w szczegóły techniczne, technologiczne, zastanowimy się nad tym, czy państwowe znaczy zawsze gorsze. I tutaj mam na myśli oczywiście aplikacje rządowe, rządowe rozwiązania technologiczne. Technologia nas w zasadzie obejmuje w całości. Pytanie osobiste trochę, miałeś do czynienia z aplikacjami rządowymi jakimikolwiek, masz z nimi dobre, złe doświadczenia?
To mogę opowiedzieć taką ciekawą historię, to znaczy, dobrze, może nie jest ciekawa, ale jest historią. W pewnym momencie swojego życia musiałem podpisać pewien dokument podpisem zaufanym. Samo z siebie było to dla mnie pewną nowością, to znaczy miałem teoretyczną instrukcję, no i przystąpiłem do dzieła, wchodząc na stronę rządową. Zalogowałem się za pomocą banku, kilka kliknięć, udało się wszystko podpisać. Całość zajęła powiedzmy trzy do pięciu minut. Wszystko zakończyło się pomyślnie, dokument wysłałem, wszystko działało. Po czym się zdziwiłem, kurczę, ale to fajnie, łatwo, ładnie poszło, jestem zaskoczony, a potem zdziwiłem się drugi raz, właśnie stwierdzając, no a właściwie czemu jestem taki zaskoczony, gdybym na przykład miał wysłać ten, znaczy gdybym miał, wysłałem ten dokument potem pocztą, no i skorzystałem z jednego z dostawców maili i to wszystko zadziałało, to dlaczego zdziwiło mnie, że zadziałało podpisanie podpisem zaufanym. Także mam wrażenie, że gdzieś siedzi w nas to takie zakorzenienie, że jak będzie rządowy program, to na pewno będzie kiepski, będzie się wieszał i do tego wymagał jakiegoś flasha w przeglądarce, to na pewno musi być Internet Explorer. No ale z drugiej strony okazuje się, że wcale tak być nie musi. Jestem z tego oczywiście zadowolony, ale chyba trochę niezadowolony z tego, że jest to takie przyzwyczajenie, że pewnie będzie kiepskie.
Rzadko zdarza się, żeby coś zostało wypuszczone przez instytucję państwową, która nie, nie bierze, jakby nie ma z tego korzyści stricte finansowej i dobrze to działało. Czasem może nawet ułatwiać nam życie, czy ograniczać jakieś koszty. Chociażby powołam się na słynną aplikację e-TOLL, która okazuje się, że na jednym przejeździe bramkowym dzięki tej aplikacji państwo oszczędza jakieś dwadzieścia groszy, zdaje się. Przy kilku milionach przejazdów przez takie bramki możemy już mówić o kilku też i milionach oszczędzonych złotych rocznie. I no ale mimo wszystko, mimo wszystko rzadko zdarza się, żeby one działały w sposób zupełnie prawidłowy. Jakoś tak przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że, że to nie działa tak, jakbyśmy zakładali.
No i na, nawet ta wspomniana aplikacja e-TOLL, ona też miała gdzieś tam bardzo niskie oceny i też nie została pozytywnie całkiem przyjęta. Ludzie twierdzili, że w komentarzach i w, w, także artykuły powstawały na ten temat, że ona nie do końca dobrze działa. Można tutaj spekulować na temat, nie wiem, a czy to przy jak, jakby źle robionych przetargów. Ciężko powiedzieć.
Tutaj mam wrażenie, że dochodzi jeszcze jedno pytanie takie dość klasyczne, że na jednym z takich podstawowych zajęć, na podstawowym jednym z kursów studiów inżynierskich prowadzący groził, że każdemu z nas obniży ten stopień ocenę końcową za użycie jakiegoś porównania dobrze, źle, optymalnie, bez stwierdzenia, po czym chcemy optymalizować. No i <laughs> myślę, że tutaj też jest taki przypadek, to znaczy to, co my uznajemy za to takie dobre i fajnie działające i w ogóle super, za co damy pięć gwiazdek, to jest taka przyjazność użycia, żeby to jakoś miło się z tego korzystało i w ogóle najlepiej, żeby się przez to nie płaciło podatków, tylko na przykład dostawało zwrot podatków. To jest fajna aplikacja. Aplikacja do płacenia podatków jest z samej natury gorszą aplikacją. Natomiast mam wrażenie, że tutaj patrząc z perspektywy rządowej czy perspektywy no, instytucji, która tworzy tą aplikację, to dobrze oznacza zupełnie coś innego. To znaczy, zresztą tak samo jak w bankach czy innych takich poważnych i lekko skostniałych instytucjach, to znaczy stabilność i integrację z innymi systemami, to znaczy przewidywalność, no i ładne wpisanie się w dokumenty, zamknięcie w budżecie jak się uda i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi.
No tak, to jest takie podejście proceduralne i to z pewnością tak to wygląda. Zresztą często jest tak, że nie do końca jest pomysł być może na to, żeby odpowiednio sprofilować takie rozwiązanie. Być może już na poziomie biznesowym, powiedzmy, pojawia się ten problem ze zdefiniowaniem dokładnego no, celu tego rozwiązania. Czy skoro pojawiają się tak błędy, to czy państwo powinno w ogóle inwestować jako takie w I T? Czy powinno to zostać jakby samo sobie rynkowi i tylko on powinien w tym przedziale nowych technologii dominować?
Znaczy na pewno będzie musiało prędzej czy później nadrobić straty, które sobie zostawi. To znaczy państwo mogło przecież podjąć decyzję w końcówce ubiegłego, ubiegłego wieku, że komputery i te nowe technologie to są dobre dla firm prywatnych, ale państwo zostanie jednak przy maszynach do pisania i papierze. I oczywiście to mogła być taka decyzja i pewnie w krótszej perspektywie czasu okazałaby się nader zyskowna pod względem pieniędzy oszczędzonych, które poszły na inwestycje, poszły na programy. No ale w pewnym momencie należałoby nadgonić i z perspektywy takiego odbiorcy, użytkownika, obywatela, te zapóźnienia technologiczne byłyby jeszcze gorsze. To znaczy gdzieś tutaj z tyłu głowy musimy pamiętać, że wybór mamy między aplikacją a pójściem do okienka. No i aplikacja może być lepsza albo gorsza, ale musi być bardzo, musi być bardzo kiepska, żebyśmy wybrali pójście do okienka. Nie chcę tutaj usprawiedliwiać kiepskich aplikacji. Jedynie no jeśli Facebook byłby nagle bardzo kiepski, to możemy przestać go używać, ale jeśli system rozliczania podatkowego ma kiepską aplikację, no to i tak <laughs> musimy rozliczyć te podatki i wtedy po prostu robimy to przy okienku czy pocztowo.
No i musimy przy tym liczyć, że jednak mimo że rządowe, to rząd wyjdzie naprzeciw trochę użytkownikom i przynajmniej no, wypuści może ten zły produkt, ale będzie pracować nad nim i z perspektywy tego user experience, jak to się mówi, trochę poprawi jakby jego funkcjonalność. Jedną sprawą jest zapóźnienie technologiczne w kwestiach aplikacji, które służą do takiego codziennego życia obywateli, ale drugą jest przecież skomplikowanie. Państwo siłą rzeczy jest jedną wielką korporacją, tak można to powiedzieć, i posiada też nie, no w zasadzie dane wszystkich obywateli, więc i musi też te dane składować. Jest, musi się uodparniać, jak przypuszczam, na jakieś ataki z zewnątrz, bo dzisiaj wojna często jest na bazie informacyjna. No więc ja bym powiedział, że nawet jeszcze krok dalej powinniśmy pójść. Być może powinniśmy zainwestować, czy ja mówię jako my, ale państwo powinno inwestować nawet w najlepszych fachowców, którzy no, będą po prostu stali na czele bezpieczeństwa państwa.
Znaczy oczywiście to bardzo fajnie było mieć najlepszych fachowców stojących na czele bezpieczeństwa państwa. I tu jest ciekawy przykład, ponieważ zdarzyło mi się współpracować z um, operatorem chmury krajowej. To jest taka instytucja, która powstała, żeby uprościć kontakt między technologiami chmurowymi, czyli tymi serwerami na sekundy, a państwem. To kiedy ZUS na przykład będzie chciał sobie postawić tam serwery, to nie musi dogadywać się z Microsoftem czy Amazonem, tylko może w ten sposób taki trochę pośrednik. Ma też inne funkcje, no ale powiedzmy takim bardzo cynicznym podejściem jest to taka firma pośrednicząca, która równocześnie no, ułatwia skorzystanie z tego dla takiego zusu czy jakiegoś polskiego związku wędkarskiego. No bo musimy pamiętać, że o ile z perspektywy takiego użytkownika porównujemy aplikację Facebooka z aplikacją już urzędu, czy Viatolu, czy jakąkolwiek, no to pamiętajmy, że Facebook jest firmą technologiczną. Facebook wybił się na tym, że był bardzo dobrą firmą technologiczną. Może bez kręgosłupa moralnego, może zabijając konkurencję, ale był dobrą firmą technologiczną, która swoim produktem pokonała konkurencję.
Natomiast taki jakiś Polski Związek Rybacki, czy Polski Związek Wędkarski, czy Viator, czy ktokolwiek, nigdy nie był, no i raczej nie będzie próbował udawać, że jest firmą technologiczną. Dla nich ta aplikacja jest przystawką, dodatkiem. To bardziej trochę na tej zasadzie porównajmy aplikacje rządowe do aplikacji sieci handlowych, czy nie sieci handlowych w stylu Allegro, tylko sieci handlowych w stylu spożywczak, w którym kupujesz zakupy codzienne.
Ja jeszcze pociągnę mimo wszystko ten wątek, który ja trochę zacząłem. Pamiętam, jak z pięć lat temu może któraś z instytucji państwowych robiła rekrutację do działu I T i tam specjalistę z cztero- czy pięcioletnim doświadczeniem chcieli zatrudnić za jakąś no, śmieszną kwotę. Siłą rzeczy ten rynek jest mocno nienasycony i też bardzo wysoki próg wejścia jest, znaczy może nie bardzo wysoki, ale jest wysoki relatywnie próg wejścia. Kwota, którą proponowali dla człowieka z cztero-pięcioletnim stażem, to może to, to było jakieś cztery pięć tysięcy, jak dobrze pamiętam. Właściwie no to też trochę pokazuje oderwanie od realiów. No wiadomo, że nie, nie znajdą nikogo takiego. No chyba, że nie wiem, gdzie, no niestety specjalisty w takich, z takimi zarobkami się nie da. No ale pytanie, czy właśnie nie powinniśmy, nie powinno państwo inwestować w bardzo dobrych specjalistów, tak żeby stworzyć nawet powiedziałbym armię wyspecjalizowanych ludzi, którzy będą niezależni od koncernów technologicznych. I czy to jest w ogóle możliwe?
Mam wrażenie, że to są dwa problemy. Pierwszy z nich to jest taki sam fakt trochę do przeskoczenia dla instytucji publicznych, że osoby z no, tej specjalizacji, informatycy, programiści, ludzie związani z tworzeniem oprogramowania, utrzymywaniem go, no, w obecnych okolicznościach rynkowych, w obecnych sytuacji, no, kosztują więcej niż specjalista z innej dziedziny. <laughs> Możemy się z tym zgadzać, nie zgadzać, uważać, że zasłużenie bądź nie, no to jest pewien fakt, w którym musimy liczyć się zatrudniając ich. To znaczy musimy liczyć się z tym, że zatrudniając kogoś na zwykłe stanowisko takiego szeregowego informatyka, programisty do napisania takiej aplikacji, dostanie pensję zupełnie niewspółmierną z państwową pensją zwykłego szarego pracownika. I instytucjonalnie to trzeba przeskoczyć, instytucjonalnie należy stworzyć możliwości w ogóle na zatrudnienie kogoś w ten sposób. W wielu instytucjach to nadal jest problem, no i stąd właśnie te stawki nieprzystające do tego, no co obecnie jest konieczne, żeby taką osobę zatrudnić. Ale z drugiej strony istnieją firmy, których oczywiście nie nazwę, ale mrugam teraz do wszystkich ludzi, którzy siedzą w branży i je znają, które jak najbardziej będą bardzo, bardzo skłonne sprzedać swoje usługi urzędom, innym instytucjom państwowym za bardzo niskie kwoty, oferując produkty średniej jakości, żyjąc z tego, że będą je utrzymywać, bo raczej nikt tam nie będzie chciał wejść, również za niskie kwoty, żyjąc z tego, że produkt nie jest najlepszy, więc i specjalista będzie średniej klasy. No i taki system trochę zastępowania jednego specjalisty skończoną liczbą stażystów. W pełni, w pełni funkcjonuje, tylko w oderwaniu od rzeczywistości. To znaczy ta aplikacja nigdy nie będzie dobra dla odbiorcy, ale będzie dość dobra, żeby wygrać przetarg.
No właśnie, to jest też w ogóle problem tych przetargów. Dobrze zarysowałeś. Z jednej strony są one tańsze, czy jednym z czynników wpływających na jego atrakcyjność jest to, że one są tańsze, no ale z drugiej strony to tańsze często powoduje, że no, robione są one po kosztach. Zachodnie firmy, szczególnie większe koncerny, bardzo dobrze rozumieją, że żeby posiadać dobry produkt, wymaga to pracy jakichś biznes analityków, scrum masterów, project managerów, już w ogóle całego zaplecza takich specjalistów, którzy ten projekt doprowadzą do bardzo wysokiego poziomu. No, u nas trochę też i cierpi to myślenie o tym, że trzeba to robić po kosztach. Zobaczmy, że są takie branże wojskowości, na przykład jeżeli mowa o państwowych, które, chociażby lotnictwo, które przecież wymagają ogromnych nakładów pieniężnych. Też trzeba dużo zapłacić. Ten sam zresztą problem jest, nie znam się mocno na tej branży, ale ten sam problem jest, że dużo specjalistów wojskowych ucieka do prywatnych firm, które lepiej płacą. Więc być może ten problem jest w ogóle globalny i trzeba by było zmienić jakby nastawienie do tego. No ale na pewno wymaga to jakiegoś reformy w ogóle myślenia o tym, że jeżeli więcej zainwestujemy w to, to będziemy, to, to się zwróci, nie? To nie, to nie jest coś, że my nad, nadpłacamy, tylko płacimy za specjalistę.
Do tego dochodzimy do dwóch problemów. Z jednej strony, mm, oczywiście ten przykładowo ten podany przez Ciebie, załóżmy pilot, to oczywiście jest trochę inna specyfika, on faktycznie może dość dosłownie wylecieć z kraju, ale myślę, że dość dobrym porównaniem jest tutaj lekarz, który również wymaga pewnego, nawet jeszcze bardziej sformalizowanego wykształcenia, no tylko że lekarzowi o wiele trudniej jest pracować dla zagranicznego pracodawcy, czy zagranicznego pracodawcy, który założył sobie firmę krzak w Polsce, no i teraz niby jest polskim pracodawcą. Z racji tego, że no, lekarz pracuje na miejscu, fizycznie leczy pacjentów na miejscu, mało specjalizacji, która może realizować leczenie transoceanicznie. Natomiast informatyk jak najbardziej może pracować nad projektami zagranicznymi z Niemiec, Francji, Anglii, Ameryki, Dalekiego Wschodu. Za ułamek pensji takiego programisty z San Francisco, przy czym ten ułamek w Polsce będzie bardzo wysoki, dlatego on nawet nie musi fizycznie z kraju uciec, żeby skorzystać z tej wysokiej pensji, no przez co średnia pensji w Polsce jest zawyżona, o wiele prościej niż dla takiego, załóżmy, lekarza. Z drugiej strony dochodzimy do kwestii pewnej nowości w informatyce, to znaczy informatyka jest bardzo młodą, szczególnie na państwo, które procesy trwają dość powoli w porównaniu z niektórymi firmami, dziedziną czy przemysłu, <laughs> raczej nie przemysłu, dziedziną po prostu zatrudniającą specjalistów.
No i o ile jesteśmy sobie w stanie mniej lub bardziej zgodzić się z tym, że górnicy otrzymują średnio dość wysokie pensje, możemy się z tym nie zgadzać, no ale jak na pewnego rodzaju specjalistę z pewnej dziedziny są one dość wysokie, no i wszyscy o tym wiedzą i wszyscy funkcjonują z tą wiedzą, no to do wielu miejsc jeszcze nie dobiło się to, że w obecnych warunkach informatycy również mają wysokie wynagrodzenia.
No tak, to już w sumie sam fakt, że wysokie wynagrodzenia są, no to to jest, można powiedzieć, trochę sprawą rynkową, ale najważniejsze jakby takie clue tego jest, że nie można znaleźć, nie da się znaleźć dobrego specjalisty po kosztach. Ktoś, kto już jest raczej specjalistą, to już raczej się ceni. To, to wymusza jakby rynek. Znaczy, no ceni się w takim, w takim sensie, że on po prostu będzie więcej, no przynajmniej tych warunków finansowych wymagał, albo no już jakiejś pozycji i tak dalej. No, myślę, że znalazłoby się sporo grono ludzi, którzy za rynkową stawkę chcieliby budować bezpieczeństwo jakby w takim rozumieniu sił zbrojnych państwa polskiego. Wydaje mi się, że znaleźlibyśmy takich ludzi.
Tutaj dochodzi też pewnego rodzaju upadek prestiżu instytucji państwowej w kontekście informatyki. To znaczy naturalnym będzie, że część ludzi zawsze będzie przejawiało, powiedzmy, te takie postawy patriotyczne w kontekście podjęcia pracy dla instytucji państwowych, część będą to objawy ojkofobiczne. One w jakiś sposób przełożą się na pensję, to znaczy część ludzi będzie w stanie pracować za ciut mniej, no ale pracuje dla Polski. Część ludzi będzie chciała jednak wyższą pensję, żeby przymusić się do tego, że pracują dla swoich, a nie dla obcych. Dochodzimy do takiego momentu, w którym jeśli miałbym strzelać w ciemno i zgadywać, jak wygląda jakość programów, jak wygląda jakość kodów, procesów i tak dalej w instytucjach państwowych, tak zupełnie na średnio i w ciemno uznałbym je za raczej średnie, raczej kiepskie nawet. Oczywiście mogę się mylić, no ale myślę, że jest to pewien głos informatyków, którzy będą chcieli podjąć pracę.
Pytanie,
To jest dość powszechna opinia.
pytanie, co było pierwsze, kura czy jajko?
No oczywiście.
Tak na dobrą sprawę, jeżeli byśmy zaczęli dofinansowywać pewne branże, i ja tutaj nie mówię nawet o stworzeniu jakiejś zwykłej aplikacji do zarządzania ZUS-em czy czegoś tego, takiego. Ja tu raczej mówię o bezpieczeństwie. Powinno nam zależeć jednak, żeby i na tym takie globalne bezpieczeństwo, bo ta, ta aplikacja dla zusu, dla nie wiem, jakiejś instytucji państwowej, zupełnie zrozumiałe jest to, że ona może być outsourcingowana. No co innego jest już właśnie z wykorzystaniem ludzi do stworzenia systemu jakby na przykład odpierającego ataki D D S-owe, jakieś hakerskie. Teraz mieliśmy, to przynajmniej były pogłoski, ja nie wchodziłem w szczegóły tych pogłosek odnośnie ataków hakerskich na Ukrainie, które dotknęły także polskie firmy. No przecież to wszystko jest tak na dobrą sprawę, tak klasyczne, ale choć unowocześnione myślenie o naszym bezpieczeństwie.
Tylko pytanie, na ile da się stworzyć takie bardzo wycięte środowisko, gdzie bezpieczeństwo i powiedzmy te sprawy takie z uproszczenia monowskie są na wysokim poziomie, natomiast inne, pozostałe, czyli powiedzmy skupione się na tym, jak wygląda strona zusu, to taki przykład, jest na niskim. Pytanie, czy to nie jest właśnie um, wszystko powiązane i jednak próbując poprawić stan bezpiecze- cyberbezpieczeństwa, gdzieś tutaj natkniemy się na to, że strona jest niebezpieczna również na frontendzie, albo natkniemy się na to, że przy takiej pracy praca z brzydką stroną spowoduje też to, że no, brzydki będzie też łączenie, brzydkie będzie kod, który musi powstać i tak dalej. To jednak przesiąka w pewien sposób jakość całego produktu. No nie da się mieć mieszkania, w którym tylko salon jest ładny, tak? To, to musi być w pewien sposób zrównoważone.
Mhm, no zgadzam się, rzeczywiście, dobre clue. Tak jak, to znaczy można mimo wszystko jedno z drugim łączyć, jeżeli mamy, powiedzmy o tym państwie, że państwo ma dużo specjalistów, to także może mieć wgląd w tworzenie produktu i zapisać tak konkretne umowy, żeby ten produkt był odpowiednio pisany i robiony, tworzony. No ale wiadomo, że tutaj jest to w jakiś sposób najlepiej rzeczywiście stworzyć własny system i wydaje mi się, że no, to jest jednak istotne, to jest w ogóle ten temat, tro, trochę na lekko do niego podchodzimy, ale to jest w ogóle tak poruszany dosyć, dosyć często temat, ale jest on tak na dobrą sprawę niezwykle istotny z punktu widzenia w ogóle naszego codziennego życia.
Mam wrażenie też, że brakuje takiego powiedzenia jasnego, nowego otwarcia, jasnego powiedzenia, że zależy nam na zaawansowanym, rozwiniętym, ale też takim zrównoważonym, to znaczy bez górek i dolin, czyli aplikacji, które są świetne i aplikacji, które są beznadziejne, obrazie państwa, obrazie firm związanych z państwem, również w informatyce, również w aplikacjach, w systemach i tak dalej. Jesteśmy w stanie za to zapłacić, ale równocześnie jesteśmy w stanie rozliczyć to, bo były projekty, które utopiły pieniądze i były kiepskie, bo utopiły pieniądze. Były też projekty niedofinansowane i przez to były kiepskie, a brakuje takiej myśli, która byłaby w stanie stworzyć to w dobrej, nowej jakości całościowo. Myślę, że jednym z takich zalet, którą teraz mamy, to może być jedna rzecz, której część słuchaczy może być nawet nieświadoma, to znaczy Usługi telekomunikacyjne, usługi bankowości, szczególnie tej e-bankowości w Polsce są na poziomie zdecydowanie ponadprzeciętnym w kontekście świata. Są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Nie tylko dlatego, że banki polskie nas kochają albo dostawcy telefonii nas kochają, tylko dlatego, że są nowe. Banki w Stanach istnieją bardzo długo. To były jedne z pierwszych instytucji, które miały komputery w Stanach, więc systemy są bardzo stare, a skoro działa, to nie ruszajmy. W Polsce taka szeroka komputeryzacja pojawiła się w zasadzie dopiero z przemianami, a właściwie jeszcze trochę później, przez co wdrażane technologie mogły być nowoczesne. Oczywiście minęło tam trzydzieści dwadzieścia lat, ale nadal w skali świata są nowoczesne. Myślę, że sytuacja, w której obecnie się znajdujemy, to znaczy brak takich wizji ogólnej, która pojawiłaby się już trzy dekady temu albo pięć dekad temu, ma tą jedną, <laughs> dość małą, ale zaletę, która pozwoliłaby nam budować na nowo, nieobciążonymi aż tak dużymi problemami. Tutaj tym kontrprzykładem są Stany, które mają potężne systemy, olbrzymie systemy, świetnie zintegrowane, pięćdziesięcio-sześćdziesięcioletnie, do tego stopnia, że popularnym żartem jest, jest taki język programowania COBOL, bardzo stary, że szuka się nowego programisty, kiedy stary umrze z racji wieku. No bo zwyczajnie to jest tak stary system, że ludzie, którzy pisali, poszli już na emerytury, no i często, często są w wieku już naszych dziadków, naszych babci, albo i starszych.
I to jest naszą zaletą. Ja słyszałem tutaj, jeżeli chodzi o bankowość, że z kolei jesteśmy trochę dla zachodnich banków dzisiaj zmieniła się struktura finansowa polskich banków, czy banków w Polsce, ale swego czasu był po prostu to takie podwórko eksperymentalne. No ale właśnie tu w ogóle dochodzimy też do tego, do tej kwestii, dlaczego tak się dzieje, że, że jest źle, jeżeli chodzi o państwowe firmy, czy ogólnie myśl I T, I T w państwie, w, w takim sensie państwie jako urzędzie. No przede wszystkim to jest po prostu brak odwagi wejścia w coś nowego, bo czy po prostu przełamanie pewnych takich trybików, które się poukładały, no i też i formalizacji, którą, którą wspomniałeś. A jeżeli by to odblokować, i były takie próby wraz z dojściem między innymi właśnie obecnej ekipy rządzącej do władzy. Pamiętam, że pojawiały się tak zwane te plany Morawieckiego jeszcze jako ministra finansów, które miały inwestować w nowoczesne technologie. Człowiek, który no, obecnie jest premierem, ale wyszedł z banku i rozumiał jak wejście w zupełnie nowoczesne rzeczy też i wiedział, że to tak na dobrą sprawę się opłaci. I im wcześniej zaczniemy myśleć kategoriami tego, że my na dobrą sprawę inwestujemy w coś dużo głębszego niż tylko jakiegoś, tylko jakiś projekt, który można, na którym można nawet utopić trochę pieniędzy. Jeżeli zrozumiemy, że też mamy jedną z najlepszych w ogóle na mieszkańca liczbę specjalistów z branży I T i to bardzo wysoko wykwalifikowanych, też w rozwiązaniach chmurowych zresztą, które, które są twoim, częścią twojego zawodu, to też z tego, co ja się orientuję, to w, w Polsce jest naprawdę dużo specjalistów i nawet firm kooperujących z większymi graczami. No jeżeli my jakby spostrzeżemy to i zobaczymy, że to jest bardzo istotne, to nawet jeżeli zrobimy te błędy jako państwo, to może będziemy mieli szansę się na nich nauczyć i naprawdę zapewnić długofalową, nowoczesną i bezpieczną strukturę zarządzania danymi.
Z mojej strony jeszcze taka myśl na koniec. Mam wrażenie, że duża część też stoi po stronie Was, słuchaczy, to znaczy zakładam, że większość z Was nie jest akurat programistami aplikacji rządowych. Od tego, jak wygląda podejście odbiorcy, w dużej mierze zależy, jak będzie wyglądał produkt, na ile produkt będzie miał drugą, trzecią, czwartą część. Tam Shreka Forever nie popieram, ale gdyby Shrek jedynka nie okazał się sukcesem, nie byłoby dwójki. Analogicznie, jeśli zmiany zachodzące w podejściu państwa do cyfryzacji, w podejściu państwa do aplikacji, programów i tak dalej, będą na samym początku odcinane reakcją, no, że to na pewno jest złe, że na pewno się nie uda, to po prostu państwo nie będzie chciało to wcho- w to wchodzić, bo żaden minister nie chce być kojarzony z kolejną klęską P R-ową. No i bardzo często rozmawia się o tym, która aplikacja się nie udała. Dla mnie pozytywnym zaskoczeniem był podpis zaufany. I jest ich pewnie sporo.
W ogóle cały profil zaufany jest.
Jeśli profil zaufany. Jeśli je widzicie, to myślę, że po prostu warto dać szansę też innym, no i dać szansę na ten wzrost, tak? Być może za kilka lat dzięki temu będą kolejne lepsze aplikacje, no i ta kolejka w urzędzie czy gdziekolwiek będzie minimalnie krótsza. Jest taka szansa.
Tak, tu clue zdecydowanie jest takie, że warto inwestować w to, choć trzeba mieć trochę cierpliwości, to po pierwsze. No a po drugie, też tutaj takie małe, małe ukucie jednak w te rozwiązania, że one są jednak mimo wszystko przez cały czas trochę bardziej outsourcingowe niż nasze. Ale to, że aplikacja rządowa się nie udała, no tutaj mam przed oczami jakieś odnośnie ostatnich kilku projektów wykopowe komentarze na temat aplikacji nieudanych, to wcale nie oznacza, że to jest coś złego. No, moim zdaniem akurat, chyba się ze mną zgodzisz, naszym zdaniem jednak to jest jakiś krok do przodu i zawsze to jest coś, co już mamy i coś, co można dalej rozwijać.
E, oczywiście e, możemy trafić na nieudane aplikacje, no i trafimy tak po prostu, bo o, o nich jest głośniej w internecie i przy nich spędzamy e, więcej świadomego czasu, e, a kiedy e, coś działa, no to nie pamiętamy o tym tak bardzo.
No myślę, że sobie, tobie i wszystkim słuchającym życzyłbym jednak jak najwięcej tych działających, no ale one powstają w bólach między innymi przez te niedziałające, więc no cóż, chyba nie ma innej drogi, niestety.
Dzięki wielkie za wysłuchanie i dzięki Paweł za rozmowę. Zapraszamy do wysłuchania poprzednich podcastów o sztucznej inteligencji i o tym, jak jest, jak to jest z naszym bezpieczeństwem, i zapraszamy do następnych, które się pojawią wkrótce. Dzięki, do usłyszenia.
Dziękujemy.